Witajcie! Miałem to w planach sam i pytało się mnie o to parę osób. Otóż em, em, to byłby bardzo trudny temat, wiecie czemu? Bo słuchajcie, ja mam bardzo dużo waifu i większość z nich jest bardzo mało znana i praktycznie nie ma w zasadzie nic do nich do powiedzenia, ponieważ w sumie są tylko postaciami w tle, pojawiają się albo na przykład przez sekundę. Nie będę tutaj też uwzględniał różnych O C, różnych postaci stworzonych przez niektórych użytkowników, ponieważ no, w niektórych też jestem zakochany, a to by było moim zdaniem nie fair umieszczać tutaj postacie, które były stworzone do kochania. No, więc po prostu em, starałem się wyciągnąć z nich e, dziesięć tych, o których mogę powiedzieć najwięcej i których em, miejsca będą po dwie. Albo po trzy, po cztery, bo w sumie e, są bardzo podobnymi postaciami. No to idziemy. Miejsce dziesiąte. Księżniczka Romi i kultystka Kali z Willy Fogg w osiemdziesiąt dni dookoła świata. To jest bardzo w sumie, muszę przyznać, przyjemne anime, w sumie nie tylko dla dzieci, ponieważ nawet jak się jest dorosłym, to można zobaczyć całkiem fajnie oddane realia tamtych czasów. Księżniczka Romi to córka Maharadży, która została uratowana przez głównego bohatera z rąk kultu Kali. Muszę przyznać, że wygląda ona bardzo ładnie i ma parę dość ciekawych kostiumów. Ale uwaga, wygląda tak ładnie tylko w pierwszej części, w innych z jakiegoś powodu zmienili jej wygląd na trochę inny. Też nie wiem, od czego to zależy, może to są ci sami, co zdecydowali się zepsuć, kurde, amerykańskiego smoka Jake'a Longa. Podobna logika, ale muszę przyznać, że księżniczka Romi jest naprawdę ładna. Równie ładna jest jej niedoszła oprawczyni, mianowicie kultystka Kali. Jest to postać, która pojawia się tylko przez parę scen, ale jest po prostu podbiła moje serce. Jest to tygrysica, która po prostu jedyne co chce, to poświęcić ludzi w imię swojej religii. Jest ona taka słodka normalnie. Ma przede wszystkim genialny głos, genialne teksty i pomimo tego, że pojawia się przez parę sekund, jest to dziewczyna, która zdecydowanie mogłaby mi wyrwać serce. Miejsce dziewiąte. Carmelita, Judy i Hermiona. O ile Carmelitę i Judy prawdopodobnie znacie, są to dwie dość popularne postacie, to Hermiona? Kim kurwa jest Hermiona? Otóż jest to kobieta detektyw, która jest, dodajmy, łasiczką i pojawia się w serialu Sherlock Jak. Sherlock Jak jest to bardzo mało znany serial edukacyjny dla dzieci. I ogółem nie ma w nim nic ani złego, ani dobrego. Taki typowy serial dla dzieci, nie? Taki dobry, co dzieci uczy na przykład liczyć, z tego co wiem, tak czy siak. Na przykład Hermiona, Judy i Carmelita łączy jedno. Mianowicie związek z rozwiązywaniem zbrodni, policją i tym podobne. Z tym, że o ile Judy i Carmelita są dwoma seksownymi policjantkami, to Hermiona jest seksowną detektywką. Detektywką? Jest takie słowo detektywka, detektyw? No kurwa, przestańcie z tą syreną! Carmelita jest oczywiście lisem. Jak można nie lubić czegoś takiego jak lis? Po prostu ona jest taka słodka, nic tylko bym jej dał całą masę pączków, żeby się upasła na ich pięknie. Judy to praktycznie to samo, z tym, że ona by raczej mięsa nie jadła, bo wiadomo, królik. A Hermiona nawet się nadmuchuje w jednym z odcinków, patrzcie.
Wybornie. Powiem tak, jeżeli miałby być jakiś policjant, który miałby mnie spałować, skuć, a następnie zakuć w kajdany, to byłyby to zdecydowanie one, a przynajmniej mam taką nadzieję. Miejsce ósme. Cztery doktorki, mianowicie dziewczyna z Symbicortu, doktor Hutchison oraz, oraz te dwie postaci z kolejno Rena i Stimpiego, a także doktora Ząbka. O tych dwóch ostatnich nie będę się rozwodził, bo są tylko postaciami w tle. Natomiast doktor Hutchison jest po prostu wspaniała. Jest to kocica, która posiada hak zamiast zamiast ręki, jest po prostu szalona. Jest takim trochę dentystą, sadystą, takim typowym, co jest w bajkach dla dzieci, ale w przeciwieństwie do innych jest ona postacią pozytywną. Nie robi nikomu krzywdy, tylko po prostu jest bardzo dziwna. Poza tym to jest kocica, ludzie. Za to dziewczyna z Symbicortu to pojawia się w reklamie, w reklamie pieprzonego leku, a i tak jest w cholerę seksowna, no patrzcie tylko na tą słodycz, patrzcie na nią. Jako osoba, która ma osobiście traumę związaną ze szpitalami, z doktorami, to to są waifu, przy których czuję się, można powiedzieć, dość bezpiecznie. Jeżeli ktokolwiek miałby mi zrobić perystaltykę odbytu oraz badanie cewki moczowej, to najlepiej by było, jakby to były one. Miejsce siódme. Fabien Growley z Zootopii, czy tam ze Zwierzogrodu, ja tam wolę nazwę angielską. Tak czy siak. Fabien Growley jest to postać kolejna, która pojawia się tylko przez parę sekund, ale mi się tak podoba. Ja, on, ja, ja ją po prostu uwielbiam. Ona jest prześliczna. To jest pantera śnieżna, która przeprowadza wiadomości telewizyjne. Tak, prezenterka telewizyjna. Mamy bardzo dziwne postacie, ale ta nie jest najdziwniejsza na tej liście, uwierzcie mi. Fabien Growley jest po prostu idealna, podoba mi się jej głos w polskiej wersji i przede wszystkim jest bardzo łatwo pogrubialna. Nic, tylko siedzi sobie na tyłeczku i gada. Urocze. Miejsce szóste. Pani Hoek z Ren i Stimpy. Tak, Hoek, to jest jej nazwisko. A przynajmniej tak się spodziewam, skoro Ren się nazywa Ren Hoek, to oczywiste, że jego matka nazywa się Pani Hoek. Już nie wiem, jak to się mawia. Hoek, Hek, Hyk, nie wiem. Matka Rena pochodzi z bardzo, bardzo niesławnego odcinka Ren Seeks Help. Ja osobiście uważam, że ten odcinek nie jest taki zły, tak wiem, zjedzcie mnie. Matka Rena ma to do siebie, że jest po prostu tak obleśna, że to jest aż seksowne. Ona żyga, ubiera się w takie typowe dla takich tak zwanego white trash, takie, takie ubrania, takie, takie ubrania, które na niej wiszą, ma ten taki obrzydliwy, po prostu aż czuć, że to jest jakiś taki brudny, śmierdzący cyckonosz. To, to, ta jej koszulka, ten taki fartuszek, to jest po prostu istna słodycz. Mam też bardzo, muszę przyznać, seksowną scenę, gdzie ona oraz jej mąż całują się, podczas gdy Ren... Anusiak, pomóż!
Mocy żaby.
Tak. O ile matka Rena nie ma tutaj praktycznie bardzo mało dialogu, jest i pojawia się tylko w tym odcinku, to muszę przyznać, jeżeli jakakolwiek matka miałaby się nade mną znęcać, to chciałbym, żeby to była ta. Miejsce piąte. Renamon z Digimonów i Alopex z Żółwi Ninja. Tak wiem, Super Ninja czy Rypaszki. O ile Renamon, nie muszę mówić, czemu jest słodka, proszę. To w sumie wszyscy wiedzą, czemu Renamon jest słodka. Ale Alopex to jest bardzo mało znana postać, muszę przyznać. O ile wersja komiksowa jest ładna, Wersja jej inna komiksowa, która ją zainspirowała, mianowicie Ninjara, również jest przesłodka. To wersja telewizyjna jest po prostu mniamciu, mniamciu, tuli, tuli. I hańba temu gościowi, który sprawił, że ten, że ten odcinek nie jest emitowany w Polsce. Ja cię jeszcze, kurwa, gościu znajdę. Naprawdę. Nie wiem w sumie, co jest lepszą postacią w tym. Alopex czy Don Vizioso? Wyobraźcie sobie ich fuzję. Don Alopex. Spasiona Alopex, która non-stop źre. Tak. To było piękne. Perfekt. Powiem tak, to są dwie dziewczyny, Japończki, które mogłyby świetnie zrobić harakiri. Miejsce czwarte. Wanda. Tak. <laughs> Tak, oglądałem ten film. Hotel Transylwania ogółem moim zdaniem jest bardzo fajnym filmem. Nie patrzcie na to, że go zrobił Adam Sandler, ten taki amerykański odpowiednik tego gościa od Kacwawy. To jest naprawdę fajny film familijny, nie tylko dla dorosłych, ale też dla dzieci. Ale jest jedna postać, dla której po prostu ja te filmy oglądam nagminnie. Mianowicie jest to Wanda. Jest to wilkołaczyca, która nie tylko ma głos genialny Anny Apostolakis, ale jest też w ciąży! Tak! Nie wiem, co Adamowi Sandlerowi wpadło wtedy do łba, ale kurde, za tą postać to normalnie daję mu kciuka w górę wielkości największej gwiazdy na świecie. Ta postać jest taka urocza, po prostu ona ma bardzo mało linijek tekstu w pierwszej części, a w drugiej mówi tylko jedno zdanie, ale ona ma najwięcej, że tak powiem, charakteru ze wszystkich postaci pobocznych w całym filmie. Inne postacie też są fajne, ale ona po prostu kradnie dla mnie całe show. Po prostu o niej bije takie troszkę, takie ciepło, nie wiem, może taki instynkt człowieka, że, bo nie wiem, bo czuje się bezpiecznie, bo sam był kiedyś w brzuchu i tam był bezpieczny. Dobra, to już się zaczyna robić chory, ale ona jest po prostu taka słodka. Naprawdę, przysięgam, ja ją, kurde, przytuliłbym, nigdy nie puścił i trzeba było mnie zdejmować pensetą jakiegoś kleszcza. Tak więc, jeżeli chcielibyście odebrać poród, to już wiecie, do kogo zadzwonić. Miejsce trzecie, L T Vixen ze Squirrel i Hedgehog. Tak, wiedzieliście, że ją tu dam, prawda? L T Vixen to jest jedna z tych postaci, które działają na niekorzyść serialu. Wiecie czemu? Bo ci źli Amerykanie się do niej dorwali. Tak, jeżeli zobaczyli, że ich kraj jest przedstawiony w taki zajebisty sposób, to po prostu pokochali ten serial ironicznie, a niektórzy nawet nieironicznie. Ta postać jest po prostu tak, tak cholernie seksowna. Patrzcie, ma fajne biodra, ma seksowny mundur. Normalnie wow. Wow, naprawdę. Nie wiem, co szło przez głowę Kim Jong-una, jak to wymyślał, ale ja jestem bez słów. Jest taka po prostu przyjemna ta postać, bo po prostu ma bardzo przede wszystkim przyjemną animację. Patrzcie na ten ogonek, po prostu chciałbym, żeby mnie pomiziała po tym ogonku po twarzy, tak o. Warto dodać, że jest ona też żołnierzem, a jak byłem mały, kochałem żołnierzy i do tej pory się interesuję militariami, więc to jest tak zwany match made in heaven. Uwielbiam tą postać, jest ona prześliczna, przeładna po prostu i jeżeli ktoś ma dokonać na mnie zbrodni wojennych na tle seksualnych, to niech to będzie ona, niech to będzie ona. God bless America. Miejsce drugie. Weseny kobiety z Grima. To może was zaskoczyć, prawda? Kto słyszał o tym serialu? W sumie to ten serial sobie był, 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 był i dalej jest. W sumie ostatnio go emitują w Polsce.
I nikt o nim nie słyszał praktycznie. Aż jestem zaskoczony, bo serial jest naprawdę fajny. Ogółem opowiada to o gościu, który widzi takich zwierzoludów, bo, bo jest przodkiem braci Grimm. Tak, wiem jak to brzmi, wiem, że to brzmi głupio, ale uwierzcie mi, dajcie temu serialowi szansę. Jest naprawdę fajny. Mi się podoba, nawet jak nie lubicie zwierzoludów, to w sumie jak nie lubicie Antro, to możecie sobie zobaczyć jakieś y, zagadki detektywistyczne, co rozwiązują, bo to też takie trochę detektywistyczne jest. Tak czy siak, mamy tam parę postaci, które są naprawdę, naprawdę urocze. Pierwsza jest to Rosalie, która to prowadzi jakąś zielarnię. Jest ona bardzo słodka, przyjemna, muszę przyznać, że ma bardzo ładną postać, bo w ogóle wygląd tej postaci jest świetnie zaprogramowany. Szczerze, serio. Kolejna to Madoka Akagi, która pojawia się niestety w jednym odcinku. Jest to Kitsune, czyli taki japoński lis. Nic, tylko po prostu te dwie dziewczyny przytulać. No, są też jeszcze inne kobiety w S N, na przykład Marianne, Heidi, to naprawdę jest sporo, Selina na przykład, sporo jest tych postaci. Starczyłoby na taki mały, przyjemny, baśniowy harem. Miejsce pierwsze. Wszyscy wiemy, kto tu będzie, tak? Powiedzcie to razem. cztery, trzy, dwa, jeden. Dame Hersent z Lisa Urwisa. Tak, w końcu się dowiedziałem, jak się nazywa. To jest Dame Hersent, tak się nazywa. Co oni myśleli, jak dawali tą postać do tego filmu? Ona do tego filmu nie pasuje. Jest na niego zbyt dobra. Ze wszystkich postaci w tym filmie ona ma najwięcej charakteru. Jest dobra postać, podróbka osła ze Shreka, jest zła postać, jest zły zły, jest dobry król, jest potwór, który okazuje się dobry. Same po prostu postacie jak z jakiegoś blistra. Hej, kupujesz postać w sklepie, proszę, taka typowa, nie? A ona? Jeszcze nigdy takiej postaci nie widziałem. Po prostu rozpieszczona, wiecznie głodna, napalona, dodatkowo znęcająca się nad własnym mężem żona. I to jeszcze tłusta jak chuj. Z tymi trzęsącymi się cyckami, z tym brodą, która jej się trzęsie, z tym anielskim głosem po prostu. Ma jeszcze te słodkie pieprzyki na, na, cyck, na cyckach. Jeszcze tą ładną suknię, którą po prostu nic tylko przytulać. Ona jest taka po prostu przytulalna, taka miękka. Po prostu ja po prostu aż czuję, jaka ona jest po prostu miękka. Jest tak, tak się fajnie gibie, tak fajnie się porusza. Ja autentycznie teraz się cieszę, kurde, jak dziecko, jak ja ją widzę. I wiecie, co jest najśmieszniejsze? E, trochę wstydliwe, ale ja się jej bałem, jak byłem mały. <laughs> No, no mowa o tutaj o takim czymś, że ja się po prostu, kurde, zakochałem w czymś, czego jak byłem mały się bałem.
Jak ja ją po prostu uwielbiam, jej nic nie przebije. To jest pierwszy raz, jak widzę grubą antro w filmie dla dzieci, to jeszcze kobietę. Jest śliczna, prześliczna po prostu, ten jej wygląd. Jakbym ja miał po prostu przybić piątkę temu Francuzowi, co ją wymyślił, to naprawdę przybił mu piątkę tak, żeby aż mu ręka odpadła. Wiecie, co wam powiem? Ja e, się uczyłem w tym roku w liceum francuskiego i szlag mnie trafił z tym francuskim, ale wtedy przypomniałem sobie, że ten film jest z Francji, a co za tym idzie, ona jest francuską. I mi to naprawdę polepszyło trochę ten mój skill w mówieniu po francusku. Naprawdę! Aż ciężko w to uwierzyć, ale to prawda. Tak! A mówią, że waifu to same problemy, tak? Przede wszystkim zdecydowanie przez nie, uwierzcie lub nie, zdecydowanie dojrzałem. Dojrzałem, do tej pory przez... Do tej pory uznawałem, eee, porno jest obrzydliwe, eee, nie ma... To smutne, że wielu ludzi uważa, że posiadanie waifu to jest coś złego, że to jest jakieś odizolowanie się od społeczeństwa, że to jest chore, że to może się przerodzić w jakąś chorobę psychiczną. Powiem wam tak. Wy powiecie, że ja jestem chory, a ja powiem, gówno wiecie. Pozdrawiam, Benz. Po parę obrazków dziewczyn z mojego, że tak powiem, haremu, zapraszam do mojego DeviantArta, link macie w opisie. No i mam nadzieję, że trochę rozpromowałem tę postać, bo jeszcze lub nie, dzięki mnie Hearthstone się robi coraz bardziej popularna.
Scabadoo hoopity zebo zab diddly moy.